Ja właśnie też chujowo z miejscem stoję, nie?
Miał jakieś fajne ciuchy?
A ty chcesz M14?
Musiałbym zostawić jakąś broń. I chyba zostawię to gówno, bo to będzie raczej mało warte.
M14?
Biorę tą piłę.
Mhm.
No, M14 jest spoko.
A tego storage kita nie wezmę, bo nie mam miejsca całkowicie chyba.
A masz gdzieś tam?
Macie może baterię? A czekaj, tu jest, on miał
Tu jest.
Chyba że zrobię w ten
strzela.
Przynieśli?
sposób.
Strzela, bije mnie, bije mnie, bije mnie.
Gdzie? Patrzę.
Tu kurwa, przede mną. I chuj. Przede mną. Ja się przestraszyłam, ja pierdolę.
Niżej piętro będzie widać. Widzisz? Zaznaczone tam na żółto?
Tak.
Tak, tam będzie w tym.
Ale są dwa żółte.
Koło mnie i koło Miśkowej.
Obok Karoliny. Tutaj.
A, to tu będzie.
Kurwa.
Coś strzela jeszcze z tłumikiem.
Ja do niego.
Gdzieś w namiotach?
No przy namiocie. Gdzie najlepiej się zrespić?
Czernoja Polana. Jest bardzo blisko.
Jaka polana?
I zablokowany ten celownik jest, kurwa.
Czernoja.
No zajebiście, ten jest zbugowany, a ten mi kurwa przenosi broń w sufit. Są kurwa wszystkie celowniki zbugowane.
Tylko ja nie widzę czarnej polana.
Gdzieś go kurwa widziałem w namiotach.
Ja nie wiem, jaka polana, kurwa.
No Czernoja!
Ostatnio jak go widziałem, to miał czerwony plecak.
Chyba. Chyba, że to nie na tym serwie. A tak to światło.
Chyba idę do świetla.
No ja nie mogę, ja mam zbugowane kurwa celowniki.
Też miałem jeden zbagowany.
A, bo to jest tak, że już jeden mi siedzi i ja mogłem drugi założyć, rozumiesz?
Też tak miałem. Ale i tak miałem jeden zbugowany cały czas. On jest tu gdzieś cały czas, czy gdzieś poszedł już?
No, szukam go.
Był w namiotach. Był w tych namiotach, gdzie żółty znacznik. Tam gdzieś go kurwa widziałem.
Mhm.
O jest, widzę go.
O, miknął mi przez chwilę. Jest.
Gdzie jest?
Tak.
Gdzieś.
W dużym namiocie środkowym.
Tutaj gdzieś przebiegł.
Z małym teraz.
Jak coś, to nie zbierajcie mojego ciała, ja się zbiorę.
Chyba Miśkową zbiera.
Plus jeden.
Masz granat, Adi?
Oj.
Nie.
Że ja w ogóle się tak przestraszyłam, bo ja sobie tak zaznaczyłam mu tą broń.
Trafiliście go?
Nie.
Jest w tym środkowym, tak jakby.
Kurde, zaznaczyłam tą broń
W tym?
Nie,
i dostałam...
Tutaj?
nie, w tym niżej trochę.
Nie.
Dobra, Werka, niech oni tam
No w tym, tak?
Nie.
się skupiają.
Tu?
Tym.
Tak.
Tym, co ja zaznaczyłem.
Nie widzę go przez te okienka.
<laughs> To jest
A, tu!
Wyszedł.
20 znaczników.
Wybiegł.
Dostał raz.
Tu.
<laughs> Mam go.
Nice.
Nice.
Proszę nie zbierać mojego ciałka.
On już pewnie zabrał.
Nie, myślę, że jak do niego strzeliliście, to on się bał trochę lutować.
M14 od Werki miał.
Strzela coś?
To moje.
Z której strony?
Czy mi się wydawało?
Nie wiem.
Ja nie słyszałem.
Ja też nie.
Opadający pocisk taki słyszałem. I tłumik.
Z tłumikiem.
O, działa.
A ja biorę helikopter.
Nie, to ja jednak
No ja chłopa.
sobie łapkę wezmę. Ja sobie jednak łapkę wezmę.
Ja mam dolca.
O, Werko, blisko jesteś.
Byle się nie powtarzały, to już ogarniemy.
A ten kolor jak?
No właśnie
Właśnie
Koloru się chyba nie
koloru...
nie ma, tylko...
da.
Aha.
Nie widzę tam koloru.
Oj.
Strzał od lasu.
Strzał.
Od szpitala.
Z naszej strony?
Albo krasno.
Nie, od drugiej.
Widzę zombiaka do tego dużego budynku tutaj biegł.
Kurwa, ja coś słyszałem.
Ta, co mnie przegoniła.
Hehe.
Jak będę strzelać, to do ciebie pierwszą.
Przyzwyczaiłem się, że jestem zombiakiem.
Gdzieś z przodu.
On do zombiaka napierdala. To w tym budynku.
Zaznaczcie.
Jest zaznaczone.
No tutaj zaznaczyłem chłopa tu.
Ludzi.
Okej.
Co on kurwa robi?
Do zombiaków napierdala.
Ten duży domek, tak?
Już jesteśmy.
Wybiega.
Zaznaczcie.
Tu wbieg.
Okej.
Już nie wybiegnie stąd.
Chyba nie.
Wybiegnie. Albo będzie w oknach patrzył. Uważajcie na okna teraz.
Ja już do swojego ciała dobiegłam.
I uwaga, bym mógł mieć kolegów.
Dobra do mnie.
Skąd?
Z której strony?
To z lasu czy z budynku?
Nie wiem, na pewno nie z lasu.
Od szpitala to było.
Tutaj gdzieś.
Drzwi zamknąłem jak coś.
Las, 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 las.
Dostałem.
Jestem na jego plecach.
Jeden las, a drugi budynek.
Ty jesteś, jest naprzeciwko, na 12 od ciebie gdzieś.
Ej, ja mu plecy robię.
Jeden był w tym oknie.
Kurwa, ja nie widzę ich.
Tu. Kurwa, nie mogę zaznaczyć.
Kurwa, gdzie tu są schody do góry?
Tutaj to okno był jeden.
Dostałam! Od lasu! Kurwa, nie zbierajcie mojego ciała, pozbieram.
Adion gdzieś przed tobą jest centralnie.
Tak, trafiłem go dwa razy. Tylko on jest na zielono ubrany.
Kto biega?
Ja nie mogę schodów znaleźć.
Jeden leży. Ten ze szpitala leży tu.
Gdzie był? A, tu był,
Za kanapą
W tym oknie.
kurwa.
Werka.
Zaczęli? Dobra, widzę, mam.
Chyba kanapa, nie wiem. Jak pierdolę.
Mam go.
Nice. No to dwóch.
A.
Dwóch ich było czy trzech? Ja idę tego ze szpitala lutować, biorę
No ja tego
Boże, się przestraszyłam.
sobie karabin.
Ja wyjąłem tego z lasu.
Proszę nie zbierać mojego ciała, ja się pozbieram.
Zbierałam.
Nikt nie rusza twojego ciała, skończ panikować.
Tylko mówię.
<laughs>
Dwóch te broni.
Kurwa, pizda ode mnie wyrwał. Śmieć.
No i co się ruszysz?
No, zniszczyłem mu plecak.
Oboje zginęli, czy nie?
On miał Enfielda ten jeden ze szpitala.
To jest.
Chłop.
Gdzie?
Dwóch. Tu przed budynkiem, kurwa, od strony szpitala. Dwóch.
Ja po prostu aż się przestraszyłam.
Dojeżdżają nasz budynek. Będą nas raszować. Chodźcie, ustawimy się tutaj i wystrzelamy, jak wejdą.
Pierdoleni pozbierają mnie.
To ja drzwi zamykam.
Od mojej strony?
Nie, od strony szpitala.
To nie było.
Strzelają.
Teraz to wy chyba strzelacie, nie?
Nie, to on strzelił.
Tak. A.
Na pewno, bo ja to słyszałem z waszego budynku.
Gdzieś ty ich widział?
No bo oni mogą wbiegać do nas już.
Ja drzwi zamknęłam główne jak coś. Znaczy te tutaj. Od schodów. Spokojnie, Fifek, oddychaj. <laughs> Będzie dobrze.
Gdzie oni byli?
Dobra, cicho siedźmy.
Oni mogli pobiec dalej na lotnisko.
Wkurwia mnie takie celowanie z pierwszej tej osoby. Oj.
Stamtąd. Od płyty lotniska, od tych kurwa tam gdzieś.
Idę.
Czyli jednak idą.
Jest za barakiem tu.
Kurwa, który ty masz celownik?
Człowiek.
Malutka.
Chyba właśnie za tym barakiem będzie, wiecie? Kto wchodzi?
Ale dwójka... Nie ja?
Jezu, ja idę drabiną.
Nie, to może mi się podobało.
Flankuję.
Ale dostałem z lewej strony.
Drabiną idę?
Od namiotu tutaj bardziej.
Tego.
Kurde, widzę typa!
Widzę go. Tu jest.
To co zaznaczyłam.
Strzela do mnie też.
Do mnie strzela.
Do ciebie?
Do mnie, no. I teraz strzela od wieży tu.
Ja kurwa takie lunetki nie mam.
U, weszłam.
Tam w wieży był?
Kto mi tu lata przed celownikiem?
Ja.
W wieży był? Pytam się.
Nie, nie był w wieży, nie wiem. Gdzieś od tamtej strony dostawałem. Mógł być budowa.
Ma ktoś naboje 3, 308? <clears throat>
Ja mam coś.
Kto mi zabrał kurtkę?
Pewnie ja.
U mnie żadnego ruchu.
Zaraz się oddam. Gdzie ty jesteś, kurwa?
Jest, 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 jest.
Lutuję się.
Gdzie?
Tutaj.
X?
Tak.
W budynku?
Nie.
No tam.
Za.
No.
Za namiotem.
A, no bo ty się chwaliłeś, że Adidasa ci zniszczyli.
Trzymaj.
Kto strzela?
Dziękuję.
Gdzieś w okolicach tego namiotu.
Do mnie teraz.
Do mnie. Przy mnie kurwa kule padają, no.
Ale to z drugiej strony lotniska chyba strzelają. Bo ja słyszę tylko opadające pociski.
Ja takie, no, latające są.
Teraz do mnie.
Teraz być może, no. Ale nie widzę.
Ale skąd, kurwa?
Chuj wie. Nie pamiętam.
Da mi ktoś kurwa te 308 naboje?
Ja mam, to czekaj, już schodzę.
Jest chłop tu. Wbieg do tego.
Dobrze.
Dostał raz.
Drugi, tak, tak.
Dwóch tam jest. Leży. Jeden leży. Jeszcze jeden tam jest. Nadal jest tutaj jeden gdzieś.
Ja go trafiłem. Tego w czarnym.
Nie wiem gdzie.
Ten drugi się przewrócił.
Uważajcie, bo jeszcze jeden jest na lotnisku.
Nie, ten drugi zginął, czy żyje?
Ja jednego zabiję.
Leży, leży, leży.
Dobra, no to ten drugi był koło niego.
On jest, bo zamknął drzwi. W tym półokrągłym jest.
On mocno dostał, bo trafiłem go też.
Jak chcesz te 308, to chodź na górę.
Jest z tyłu za tym okrągłym.
Dawaj, no.
Próbuje mnie zespotować. Dostał dwa razy.
Masz? Rzuciłem ci.
Dobra, ja muszę pozycję zmienić. Bo już do mnie strzelał.
Poszedł dalej.
Do tyłu, tak?
Tak, tak, tak. Ale lagi, kurwa. Pobiegł dalej.
Tak, jest. Tam. No, siatkę mi zaznacza.
O, jest już w tych namiotach dalej.
Tam. Tam biega.
Lewa. <laughs> O, co skacze, kurwa.
Widzicie go?
Dostał?
To jest tak zlagowane, kurwa.
Gdzie on jest?
W tych
Gdzieś tam między
Tam.
namiotach.
namiotami biega.
Te lagi, kurwa.
Uważajcie, żebyście mnie nie trafili.
Chłopcy serię dostaje.
<laughs>
<laughs>
Typ do ciebie na czacie pisał, Misiek. I to Polak.
Wiem, to ten Polak, no.
Dostał.
Dostał ode mnie.
Ode mnie.
Ode mnie też.
<laughs> Musi się teraz pewnie zabandażować. Coś zraszować.
Tak, bo krwawi.
O, wyszedł.
Nie dostał.
Prawa. On spierdoli nam.
Gdzie on ucieka?
Już dalej jest.
Gdzie on jest?
Na końcu lotniska.
Widziałem.
Sorry, Misiek, prawie cię trafiłem przez niego.
Tam.
Możecie mu napisać, żeby tak nie popierdalał lewa, prawa, kurwa, bo go trafić nie mogę?
Pierdolił.
<laughs> Uciekł.
Dobra, ale tego jednego zabiliśmy. Tylko tyle, że on tu wróci, on będzie kampił na nas.
Tak. Tak. On będzie prawdopodobnie tu od mojej strony flankował.
Ja zbieram tego chłopka, którego zabiliśmy.
Bo wie, że tu jestem.
Dobra, to co, wracamy?
Możemy.
To go.
To co, gdzie, do kogo lecimy?
Najpierw trader, a potem gdzieś baza.
No!
O.
Kurwa.
Do mnie ktoś strzela,
O, z przodu.
Za nami.
za nami.
Widzę. Widzę go.
Za nami czy z przodu?
Za nami. Dwóch.
Kurwa. Nie mogę biegać.
Kurwa, bo wy tak dostałam.
W las, w choinki i spierdalać.
I to dwóch.
Ja nie mogę biegać już.
<laughs> Jestem ostatnia na końcu.
Skąd strzelali?
No do mnie strzela, obróć się ktoś i zajeb mnie. No kurwa.
Nie, kurwa, nie mam takiej tej.
Widzę ich. Tu są.
Tam?
Tak.
To jest kurwa strzelają we mnie. Pizdy jebane.
To wy? Halo?
Mhm.
Jednego powaliłem. Drugi strzela do mnie.
Ja jednego widziałem, ja widziałem tam gdzieś jednego.
Jeden leży powalony, a drugi do mnie napierdala.
Gdzie, skąd?
No tam właśnie.
O, widzę, dobra, widzę. Tam jest, tam pobiegł.
Czyli w dół biegną?
Dobra, zabiłem tego jednego.
Właśnie chciałam mówić, że on tam leży.
A ten drugi tam pobiegł w choinkę gdzieś? W lewo?
No, tu skąd dolar jest, znaczy dolara.
Do Adiego chyba wali. Nie?
Ale skąd?
A disco?
Adi się nie odezwał.
Cio. <laughs>
Powalił cię?
Nie.
Nie dawaj się.
Widzisz go?
Tak, on jest tam gdzieś.
Czyli przed tobą.
Muszę się zabandażować. A w sumie nie, nie muszę.
Myślisz, że to ci sam, to dobra. Te same osoby?
Nie kojarzyłem tego niku.
Nie.
Jednego.
To jest ten, co go zabiłem, a drugi?
Drugiego mocno biłem, ale przeżył.
Czekaj, a ja mam i faka, biegnij do mnie.
Masz?
No.
Ja nie wiem, czy on nie spierdolił, wiesz, Misiek.
No mógł, on mocno obity był.
Tylko uważaj mi się, jak tam będziesz właśnie...
Czekaj, ja mogę go na tobie użyć?
Poczekacie na mnie? Czy...
Czekaj, bo nie wiem, czy będę mogła użyć na tobie, to masz.
Czekamy na ciebie, kurwa, gdzie ty jesteś?
Ja idę, no 2 kilometry mam.
Daleko od nas?
Nie mieli tak naprawdę żadnej wyjątkowej broni, tak wam powiem.
2 kilometry.
Nie?
Nie, no mieli Skara.
Uważaj, Karola, żeby nas tu nie zaszedł.
No, staram się rozglądać.
Okej.
Żeby nas tu zaranie kurwa nie zaszli.
Ja muszę przeładować magazynek. Lecę.
No oddaj tego ifaka, bo chyba nie marnuje się cały, co?
Plecak duży tutaj jest z niego.
Ale oni kurwa od lotniska biegli, nie?
Mhm.
Nie mam go, zniknął. To chyba cały.
A, czyli znika na jeden raz, dobra.
To, że ich nie widzieliśmy wcześniej, to
Dziwne, że... No właśnie.
jak wybiegaliśmy. Chyba że czekali, aż wylecimy gdzieś.
Ale najlepsze było to, że w momencie jak kurwa wszyscy biegli w prostej linii, to zaczęli strzelać, nie?
No.
Wszyscy zygzakiem?
Ale on miał takiego zeza, kurwa. Ja nie mogłem szybko biegać i nie mógł trafić.
Wiem. Wiem, bo poczułam na sobie nawet. Dali.
Dobra, bo tutaj tego już nie ma, bo ja tu zobaczcie, biegam, kurwa. Wystawiłem mu się na czysty strzał. Nic do mnie nie strzelało.
Obsrał się już.
Jest chłop! Tu jest.
Gdzie?
Od was.
Nie ma.
Zaznaczyłem ludzikiem, widzicie?
Gdzie?
Ludzikiem?
Jest, kurwa.
Kamo jest.
W którą stronę ucieka?
Nie wiem, zaznaczy ktoś?
Nie wiem, nie widzę go.
Do mnie chyba strzela.
Widzę go.
Tam centralnie na ludzi.
Widzę, kurwa, gdzie?
Dobra, zabiliście go. Ja go zabiję.
Leży. Szmat.
Kurwa, też mam low HP.
Jeden był tylko?
Przed tobą był?
Jeden, no. Tutaj jest ciało.
Dobra, kochani, spierdalamy.
Gdzie jest to ciało?
Ej, wy się, kurwa, uleczcie pierw.
W dupie, kurwa. Nie ty zabiłeś, to nie ruszam.
<laughs>
Mówię, że miejsca nie masz.
Ma hełm?
Tyle, żeby zmieścić wszystko, co mi się z niego podoba, to mam.
On ma kamzę level 3, to weź.
Ma kamzę.
A nie rozjebałem mu ty? Ej, on plecak ma zajebisty.
Nie.
Kurwa, ja biorę ten plecak. Czekajcie, to ja swój tutaj zostawię. No i manówkę plecak. Tylko bronię sobie cyk, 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 cyk.
No, Fifek już podleciał.
No ja od razu mówię, że będę strzelał, jak ktoś mi to zawinie, także. Żeby później nie było ten.
Podniszczona, ale...
Ja tutaj swoją kamzę rzucam.
No i ładnie.